Jak wygląda jazda ogólnie na rozładowanej hulajnodze, czyli kiedy powiedzmy mamy tak pyk, nie działa nam, bateria się rozładowała do końca, no i jesteśmy zmuszeni prowadzić hulajnogę, bądź ewentualnie jak to wygląda z możliwością jeżdżenia jak przy tradycyjnej hulajnodze, czyli odpychaniu się, prawda? To zobaczymy, ile tak, tak się da. Powiem wam tak, no da się, ale <laughs> jest to męczące. Dlatego, że jest zbyt duża różnica między blatem a podłożem. Po prostu hulajnoga jest za wysoka. I niewygodnie strasznie się to robi. Ile bym tak dał radę? Wszystko zależy od kondycji, nie? Ale strasznie wolno. Tym bardziej, że teraz jest chyba górka. Słyszycie już, jak sapię, jak się męczę. Także słabo, słabo. No ale dobra. Postaram się. Bo trochę sportu w sumie, może drugą nóżkę, żeby tamtą, żeby tamtej tak nie męczyć, bo już się zmęczyła. Uff, nie no, męczące to jest strasznie. A ja nie mam takiej najgorszej kondycji. Ale zobaczymy. Jeszcze daję radę. Także nie. Odpychanie się przy wyłączonej hulajnodze jest to pomysł co najmniej nietrafiony. Nie wiem, może na jakichś lżejszych modelach i przy modelach, gdzie jest niższa, róż-, mniejsza różnica wysokości pomiędzy blatem, na którym stoimy, czy tam podestem, na którym stoimy, a, a o, jezdnią, w której się odpychamy, czy tam podłoże, od którego się odpychamy, to może miałoby to jakiś większy sens, ale tutaj no, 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 no nie, nie. Aczkolwiek jakbym się przestał, jakbym się może już przyzwyczaił. Jadę do końca tej drogi jeszcze i zobaczymy. Już nie będziecie patrzeć na moje nogi. Patrzcie sobie na tą trasę. Jedziemy do końca, odpychając się. Bym się przyzwyczaił. <laughs> A może jest mała lekka górka, ciężko mi powiedzieć. Odpychamy się.
Czyli w sumie na poprawę kondycji <laughs> można sobie od czasu do czasu poćwiczyć może. Ale no, męczące. Jest to męczące na pewno. Jak widzicie, jest lekka górka, to spoko, bo w sumie jedziemy sami. <clears throat> Ale się zmachałem, nie powiem. No, nie nacisnąłem start, ale lipa. Czyli nawet nie zmierzyłem odległości. To jest ta odległość, którą żeśmy sobie przejechali, odpychając się. Także w sumie to było sporo. Dobra. Powiedzmy, że to było tu. Robimy stop, dystans kilometr osiem. Kilometr osiem, dobra, zapisujemy to jeszcze raz. No kilometr tam zero osiem to tam, ale kilometr odpychając się na hulajnodze. E, zmordowałem się <laughs> nieźle. E, także dla tych, którzy mają kondycję, dobry trening na pewno. Szczególnie dolnej, e, e, dolnych, dolnych partii, e, e, dolnych partii ciała, czyli nóg. E, no na dłuższe odległości jest to na pewno wyzwanie. Ja przy tym kilometrze byłem już nieźle e, zmęczony.